W sumie chyba robię to już tylko dla siebie. Nie obchodzi mnie to, czy ktoś to usłyszy. Ryzyko przemieszczania się raz na parę dni to zawsze jakaś odmiana. Adrenalina wali wiadrami, a potem kilka chwil w studiu. Zabawne, jak kiedyś to gwarne, pełne zapracowanych ludzi miejsce wyglądało przed.
Who's gonna kiss your forehead and bow before you? The snake or the wolf? In the golden evening light, as the sea simply is, I am numb and sound, a king with the lightest crown. The old chapel.
Dziennik kwarantanny, dzień 1293. Zacząłem sobie mierzyć czas. Przedostanie się z mieszkania do stacji zajęło mi 9 minut i 39 sekund. Będę próbował za każdym razem zrobić to szybciej. Kiedyś uprawiałem sport jako hobby. Pływałem, jeździłem na rowerze i biegałem. Lubiłem to. Oczyszczało głowę, podnosiło pewność siebie, dawało poczucie dbałości o zdrowie. A może miałem po prostu zbyt wiele wolnego czasu? Czy uda mi się powrócić do formy? Motywacja jakby większa, bo dziś również od tego, jak szybko się przemieszczam, może zależeć moje życie. Przy fali pierwszego wirusa kraje przyjęły różne strategie. Jeśli strategią nazwać chaotyczną szamotaninę, jaka opanowała głównie Europę. Azjaci poradzili sobie najlepiej. Paradoksalnie, nawet Afryka była lepiej przygotowana od nas. <laughs> Tam znali się na przetrwaniu. Pozostawione sobie od lat globalne południe wiedziało, co robić. Bo walka o życie była z nimi od zawsze. W zamożną i rozleniwioną północ walnęło jak kataklizm. Nawet w obozach dla uchodźców ludzie potrafili się lepiej i szybciej zorganizować. Historia nauczyła ich, jak sobie radzić z pożarami i epidemiami. Nie wierzycie? Opowiadałem wam o Chinach. To teraz jeszcze jedna ciekawostka, już spoza Azji. Wiecie, ile było laboratoriów gotowych do produkcji testów na wirusa w Afryce w połowie lutego 2020?
Dwa. A już 1 marca były w nie wyposażone wszystkie 54 kraje Afryki. Nie przesłyszeliście się? Odrobili swoje lekcje, bo Ebola, który zabijał od 20 do 60% zakażonych, był surowym nauczycielem i krwawym żniwiarzem. Przepraszam, wzięło mi się na historię, ale bez ustawienia wszystkiego w odpowiedniej perspektywie nie uda mi się zrozumieć tego, co stało się później, a bardzo chciałbym zrozumieć. Dlaczego w krótkim czasie straciliśmy wszystko? Dokładnie wtedy, gdy pomyśleliśmy, że to co najgorsze jest już za nami.
Tu mi fai girare, tu mi fai girare come fossi una bambola. Poi mi butti giù, poi mi butti giù come fossi una bambola. Non ti accorgi quando piango, quando sono triste e stanca tu pensi solo per te. No ragazzo no, no ragazzo no, del mio amore non ridere. Non ci gioco più, non se mi fare da piangere. Da stasera la mia vita nelle mani di un ragazzo, no, non la metterò più.
Pamiętam cudowne włoskie winnice, omszałe winogrona pyszniące się na krzakach, wieczorne słońce odbijające się w kieliszkach. Zapach czosnku, oliwy z oliwek, świeżych pomidorów, bazylii. Coraz częściej robię sobie takie wycieczki w głowie. Odwiedzam północne Włochy, Izrael, francuskie Alpy, nawet Nową Zelandię. Wiesz, nie mam pojęcia, czy ktoś tam przetrwał. Żyję tu sama na odludziu i jedyne, co widzę, to to, co stało się z przyrodą za moimi oknami, a raczej za szparami między deskami, którymi je zabiłam. Natura wygrała. Jeszcze w czasie pierwszej fali było widać, że to, o co nas tak długo prosiła, zaczęło się dziać pod wpływem ogólnoświatowej kwarantanny. Spadek zanieczyszczenia wód i powietrza, pojawianie się gatunków uznanych wcześniej za wymarłe. Przyroda wzięła głęboki oddech.
Niestety przegapiliśmy to zajęci sobą. Jak zwykle. Kryzys klimatyczny, z którym nieliczni próbowali walczyć, udało się zatrzymać tylko na chwilę. Jak miała na imię ta dziewczynka? Gertruda. Nie, Greta. Jej głos, tak jak głosy jej podobnych, został zakrzyczany przez piewców walki o odbudowanie podupadłej po pandemii gospodarki. Znów cieszyliśmy się wolnością i znów nie potrafiliśmy z niej właściwie skorzystać. Jakbyśmy utracili zdolność uczenia się na własnych błędach. Niedługo zacznie się ściemniać, więc jeszcze tylko tę piosenkę ci zostawię. Ostatnio zwierzęta zaczęły podchodzić coraz śmielej. To jest już ich planeta. Na razie boję się nawet o tym mówić na głos. Chociaż to, co widziałam, zanim zdołałam się ukryć, zapamiętam na długo. Na długo to chyba optymistyczne powiedzenie. Zapamiętam to do końca. Tak zmienia się życie, jak miejsca mijane przez szybę widziane, a głos ten jedyny tak łatwo zagłuszyć stukotem kół. Tak zmienia się życie, jak miejsca mijane przez szybę widziane, głos ten jedyny tak łatwo zakłócić nadmiarem słów, nadmiarem głów.
Kwarantanna. Emma Gina Damalfi. Dawid Daniel Kondraciuk. Scenariusz Joe Kasander. Dźwięk i sound design Kamil Sołdacki. Muzyka Gina Damalfi. Reżyseria Max Dębiński. W powieści wykorzystano fragmenty utworów z serwisu Artlist. Produkcja Media Collective.